To, co oglądasz, to świat rajdów grupy B. I tutaj nie musisz nawet wiedzieć, ile te auta mają mocy, bo widać od razu, że to są dzikusy. Grupa B to było szaleństwo, które musiało się kiedyś skończyć i teoretycznie zakończyło się na rajdzie Tour de Corse w 1986 roku, gdzie Henri Toivonen wraz ze swoim pilotem Sergio Cresto giną w wypadku. Ten incydent był impulsem, aby zakończyć to szaleństwo. I sezon 8-6 był ostatnim z rajdówkami grupy B. O wszystkim już mówiłem. W opisie masz linki do poszczególnych odcinków z grupy B. Więc grupa B została zakazana, ale rajdy przecież musiały się nadal odbywać. Więc od 1987 roku głównymi rajdówkami będą samochody z grupy A, która nie była niczym nowym w tamtym czasie, bo pojawiła się wraz z grupą B w 1982 roku. I było to takie wsparcie najwyższej klasy. W takim znaczeniu, że grupa B była bardzo kosztowna, więc mało który producent mógł sobie pozwolić na przygotowanie konkurencyjnej rajdówki. Więc stworzono tak zwane grupy wsparcia, czyli grupa A oraz N, do których przygotowanie rajdówek nie było takie kosztowne. Widzisz, w grupie N mogły startować praktycznie seryjne samochody. Znowu w grupie A rajdówki miały modyfikacje, ale wszystko musiało być zgodne z drogowymi modelami. I aby to lepiej wyjaśnić, to posłużymy się przykładem, czyli takim BMW M3 E30, które powstało z myślą o grupie A. Głównie do wyścigów samochodów turystycznych, ale przepisy były takie same w wyścigach oraz rajdach. I one mówiły, że samochód wyścigowo-rajdowy musi mieć identyczne nadwozie jak drogowa wersja. Okej, mogły być szersze opony czy niższe zawieszenie, ale nadwozie nie mogło być specjalnie poszerzane w celu zwiększenia rozstawu kół. Silnik oczywiście był mocniejszy od seryjnej wersji, ale tutaj także trzeba było się trzymać tego, co w aucie drogowym. Ta sama konstrukcja i ta sama pojemność. Dodatkowo drogowa wersja musiała zostać wyprodukowana w ilości minimum 5000 sztuk przez jeden rok. A jak ktoś chciał dokonać większych modyfikacji, to trzeba było przygotować w ilości minimum 500 sztuk wersję Evolution. I dla przykładu tutaj w tym BMW M3 zamiast 2,3 litra pojemności mamy 2,5, bo to odmiana Sport Evo. To wszystko sprawiło, że będąc w weekend na rajdach, mogłeś potem w poniedziałek pójść do salonu i kupić identyczny model. Jasne, drogowe auto nie było typową rajdówką, ale pod względem konstrukcyjnym czy wyglądowym te samochody były identyczne. Dlatego grupa A jest tak fascynująca.
To, co oglądałeś na rajdach, to były normalne samochody, a nie jakieś tam statki kosmiczne. Te auta mogłeś spotkać na drodze czy postawić w swoim garażu. I dlatego dzięki grupie A dostaliśmy prawdziwe ikony motoryzacji. Ale zanim Ci powiem, który z nich jest największą rajdową legendą, to musimy się cofnąć do 1982 roku. I dowiedzieć się, co się działo w grupie A, zanim na dobre wystartowało w 1987 roku. Więc dziś dowiesz się, jakie samochody producenci przygotowali na zupełnie nowy sezon, na zupełnie nową rywalizację. Zaczynamy.
This is the battle for the lead. Keep it together. That's it. Keep it together. Keep it together. Down the front straightaway, rubbing it.
W tym odcinku, tak jak w poprzednim, czyli z S-grupowymi potworami, film został podzielony na poszczególnych producentów. I zaczniemy od... W sumie to zaczniemy od wiosny. A wiosna to także wymiana opon na letnie i nie znajdziesz lepszego miejsca na zakup opon niż sklep naszego partnera, czyli www.sklepopon.com. Tutaj oferta jest konkretna, a ceny konkurencyjne, więc wbijaj na link w opisie, a my idziemy do Francji. Audi to marka, która przez swój napęd na cztery koła zmieniła rajdy na zawsze. Ale to wszyscy wiedzą. Znowu mało kto wspomina ten model. To jest Renault 5 Turbo, które tak jak Audi wyznaczyło standardy w rajdach i chodzi o centralnie ułożony silnik. Owszem, to Lancia Stratos była pierwszą rajdówką z centralnie ułożonym silnikiem, ale Stratos to auto specjalnie przygotowane do rajdów. Znowu Renault zrobiło coś z innej perspektywy. Wzięli taki mały miejski samochodzik jak Renault 5 i w miejsce, gdzie wyskakują te dzieciaki, wstawili silnik, tworząc wyjątkową rajdówkę Renault 5 Turbo. Czyli pokazali, że można zwykły drogowy, popularny kompakt przerobić na prawdziwe rajdowe auto. I praktycznie wszyscy ich kopiowali. Tak zrobił Peugeot, przerabiając swój miejski samochód 205 na rajdowy 205 T16. Tak samo zrobiła Lancia, przerabiając kompaktową Deltę na rajdowe S4 z centralnie ułożonym silnikiem. Prawda jest taka, że praktycznie każda rajdówka przygotowana do grupy S miała mieć taki układ. No ale wszystko się zmieniło wraz z jej zamknięciem. W opisie masz odcinek o grupie S. W grupie A samochody rajdowe to samochody drogowe, więc nie ma miejsca na takie rozwiązania, ale jest ale. Trzeba pamiętać, że Renault 5 Turbo wpłynęło na świat rajdów jeszcze z innego powodu. Chodzi o ten duży napis, czyli turbo, bo musisz wiedzieć, że Renault jest pionierem, jeśli chodzi o wprowadzenie turbo doładowania do motorsportu. To Renault jako pierwsze testowało turbo w rajdach i to oni wprowadzili doładowanie do Formuły 1. I to właśnie turbo ma być bronią Renault w grupie A.
Nie chodzi o podstawową odmianę Renault 5 Alpine Turbo, które w sumie było pierwszą A-grupową rajdówką, która startowała w rajdzie Monte Carlo w 1982 roku. Nie osiągnęli wielkiego sukcesu, choć dojechali do mety na 78 miejscu. No ale dojechali. Lepiej w A-grupie radził sobie ten model, czyli rodzinny Renault 18, które pojawiło się także z dwulitrowym silnikiem w odmianie GTX. I w 1983 roku ten wóz znalazł się na 7. i 8. miejscu. W 1985 był na 5. miejscu, znowu w 1986 na 9. A chodzi o rajd Argentyny. Ponieważ to w Argentynie Renault miał swój osobny oddział, który przygotowywał czy tam produkował modele na tamten rynek. I dla przykładu tylko w Argentynie pojawiło się Renault 12 Alpine, które użyczyło części do rajdowego modelu. Do takiego Renault 12 TS. I samochód ten w 1984 roku był na 4. i 5. miejscu w rajdzie Argentyny. Tylko jak się pewnie domyślasz, żadnego z tych samochodów Renault nie zamierzało wykorzystać w 1987 roku jako A-grupową rajdówkę. Wzięli to.
Rencontre au sommet. La Renault 11 Turbo, c'est 105 chevaux.
Chodzi o Renault 11, który jest takim konkurentem dla Volkswagena Golfa i w przeciwieństwie do ich GTI, tutaj jest to, z czego Renault było dumne. Turbo. Auto zostało homologowane już w 1984 roku, ma silnik 1.4 turbo o mocy 105 koni, a w 1986 roku było to już 115. Oczywiście mówię o wersji drogowej, bo rajdówka miała 185 koni. Napęd tylko był naprzód i w sumie pojawiła się w rajdach już w 1984 roku. Ale dopiero w 1986 oficjalny zespół Renault Elf Philips pojawił się na rajdzie Francji, gdzie Jean Ragnotti dojechał nim na 4. miejscu. Więc Renault stawia na klasyczny kompakt z napędem na przednie koła, podobnie jak król grupy A z 1986 roku. Można nie lubić niemieckiej marki Volkswagen, szczególnie za swoje korzenie, ale nie można odmówić im sukcesu. Bo z jednej strony jest to tylko nudny kompakt, ale patrząc z innej perspektywy, to klasę kompakt nazywa się klasą Golfa. To znowu jest tylko GTI, a przecież do dziś każdy hot hatch porównuje się najpierw do GTI. Volkswagen osiągnął wielki sukces i to nie bierze się tylko z marketingowego gadania, bo takie GTI już od pierwszego swojego roku produkcji szlifowało swój charakter w rajdach. I najpierw były to prywatne zespoły i radziły sobie całkiem dobrze. Bo w Monte Carlo w 1980 roku Per Eklund wraz z zespołem Pierburg pojawił się na 5. miejscu. No ale modelem tym Volkswagen zainteresował się dopiero w 1983 roku wraz z wprowadzeniem silnika 1.8. To znaczy wtedy pojawił się zespół Volkswagen Motorsport, który wraz z kierowcą Karl Grundel w Szwecji zameldował się na 5. miejscu, a w 1984 roku dodatkowo dwa razy wskoczyli do pierwszej dziesiątki. No a sam rok 84 to także premiera nowego Golfa GTI, czyli drugiej generacji, który ma taki sam silnik jak jedynka, czyli 1.8. I nowy GTI wraz z kierowcą Karl Grundel zameldował się na 6. miejscu w rajdzie Sanremo, co jest świetnym wynikiem, patrząc na to, że to szybki rajd i rywalami były B-grupowe maszyny.
Kolejny rok nie był jednak taki łaskawy dla Volkswagena, bo pomimo dwóch fabrycznych zespołów ciągle mieli jakieś problemy. Ale znowu sezon 8-6 to wielki sukces. Od tego roku oficjalnie zbierano punkty w grupie A i Volkswagen wygrał ten sezon. A także w 1986 roku pojawiła się mocniejsza wersja, czyli z 16-zaworową głowicą. Teraz wersja drogowa ma 139 koni, a wersja rajdowa 195. I model ten dostał homologację w drugiej połowie 1986 roku. I był piąty w swoim pierwszym rajdzie Sanremo. I to właśnie Golf 2 GTI 16V to była broń Volkswagena na sezon 8-7. I pomimo tego, że ich rajdówka miała napęd tylko na przednie koła, to widać, że są przygotowani. Czego nie można powiedzieć o ich konkurencie. Na przełomie lat 70. i 80. Opel dumnie kroczył swoją własną ścieżką. Czyli nie dość, że mieli konkurencyjną rajdówkę, to jeszcze jeździł u nich ten kierowca. Walter Röhrl, który w Oplu Asconie 400 wygrał swój drugi tytuł WRC. Opel był wtedy na oczach wszystkich, ale nie mieli pomysłu na grupę B i w sumie na grupę A. Bo owszem, pojawiła się gdzieś tam Ascona przygotowana do grupy A, ale w barwach prywatnych zespołów, a nie fabrycznego. A fabryka podążała śladem Volkswagena, to znaczy kiedy oni pokazali Golfa GTI, to Opel pokazał Kadetta GTE. I model ten także pojawił się w rajdach, ale jako niefabryczny zespół. I największy jego sukces to 7. miejsce w rajdzie Szwecji w 1984 roku. Potem Volkswagen pokazał Golfa 2 GTI, więc Opel nie mógł zostać w tyle i zrobił kolejnego Kadetta, ale tym razem w hot odmianie GSI. Tutaj, tak jak w Golfie, była jednostka 1.8, która w rajdowej wersji miała 170 koni, tak jak w Golfie GTI. Największy jego sukces to 9. miejsce w rajdzie Szwecji w 1986 roku, ale dalej nie był to zespół fabryczny. I dopiero na nowy sezon 8-7 został założony team GM Eurosport, który miał powalczyć tym kadetem z Volkswagenem. No ale Volkswagen był kilka kroków z przodu, bo przecież ostro testowali swoją rajdówkę w poprzednich sezonach, a Opel dopiero zaczynał. Tak samo jak Ford spóźnił się ze swoim RS200 do grupy B i nie zamierzali popełnić tego błędu wraz z wejściem nowej grupy A. I Ford postawił na... Okej, pojawił się w rajdach przednionapędowy hatchback, podobny do Golfa czy Astry. Do tego była także wersja z doładowaniem, ale to nie ten samochód miał reprezentować Forda. Ford zamierzał wyciągnąć większe działa, to znaczy większy samochód, który ma także większy potencjał. Chodzi o model Sierra w wersji XR4i, gdzie masz 6 cylindrów, 2,8 litra pojemności oraz napęd na tył. Ale to był dopiero początek, bo w 1986 roku pojawiła się odmiana z napędem na 4 koła, czyli idealne rozwiązanie dla mocnego sześciocylindrowego silnika. Więc homologowali taką rajdówkę i przypominam, tutaj masz napęd na 4 koła, wielki silnik 2,8 litra o mocy 220 koni, to w wersji rajdowej. Jest moc i jest trakcja. No ale Ford w tym miejscu nie postawił kropki, bo homologował jeszcze dodatkowy samochód, który był trochę inny, bo miał napęd tylko na tył i czterocylindrowy silnik turbo. A chodzi o Sierrę RS Cosworth, która może i będzie mieć gorszą trakcję, ale za to jest lżejsza i ma dużo więcej mocy. Tutaj seryjnie miałeś już 205 koni, a w wersji rajdowej jest to w zależności od doładowania od 270 do 350 koni. Więc zobaczymy w następnym odcinku, która konfiguracja lepiej się sprawdza u Forda, 4x4 czy turbo i dużo mocy. Ale to w następnym odcinku, bo teraz poznajmy pewnego gościa, a jest nim Achim Warmbold, któremu Mazda zawdzięcza jakiekolwiek sukcesy w rajdach. To on stworzył dział MRTE, czyli Mazda Rally Team Europe, i to on wraz ze swoim zespołem przygotował rajdówki, a sama Mazda nie dawała mu praktycznie żadnego wsparcia. Dlatego Achim Warmbold ucieszył się wraz z wejściem grupy A, ponieważ koszty przygotowania takiego modelu do rajdów są dużo niższe niż potworów grupy B. I skupili się na tym aucie. Kompaktowej Maździe 323, która klasycznie miała napęd na przód i kompaktowy silnik. Potem jednak pojawiła się mocniejsza wersja GT, która homologowana była do grupy A i startował nią nawet nasz bohater Achim Warmbold. W Monte Carlo w 1983 roku był na 20. miejscu i to całkiem dobry wynik jak na wolnosący silnik 1.5. Jednak ogólnie brakowało mocy. Rozwiązanie pojawiło się rok później wraz z wersją z doładowaniem, czyli w odmianie turbo, i moc ewidentnie pomogła. Bo tym razem w 1984 roku w Monte Carlo Achim Warmbold był już na 11. miejscu. No ale dalej czegoś brakowało, aby powalczyć z czołówką. Czegoś, co pojawiło się wraz z nadejściem nowej generacji Mazdy 323. Tutaj masz większy silnik, bo 1,6 litra, jest do tego turbo oraz głowica DOHC. Więc mamy 240-250 koni w rajdowej wersji oraz najważniejsze, jest napęd na 4 koła. Idealnie. No prawie idealnie, bo model ten był homologowany w 1986 roku i w pierwszych startach były problemy techniczne. No ale
Ingvar Carlsson must have made Mazda feel very confident about their prospects for next season. With half the horsepower of the supercars, he was consistently in the top 15.
No ale samochód ten miał potencjał, więc są duże szanse, że Mazda dzięki napędowi na 4 koła namiesza w 1987 roku. Inaczej mówiąc, zespół MRT, czyli Mazda Rally Team Europe, ma plan na sezon 8-7, czego nie można powiedzieć o... Tak jak za sukces rajdowy Mazdy odpowiadał Achim Wartburg, tak w Toyocie za sukces rajdowy odpowiadał ten gość, Ove Andersson. To ten po prawej, on był kierowcą rajdowym, który w 1971 roku wygrał rajd Monte Carlo. Później założył zespół Andersson Motorsport, który następnie został przekształcony w Toyota Team Europe, TTE. Oficjalny zespół Toyoty i radzili sobie całkiem dobrze, choć nie mieli pomysłu na grupę B, ponieważ kiedy wszyscy przerzucali się na rajdówki 4x4, to oni dalej używali tej Celiki z napędem na tył. Ewidentnie brakowało napędu na obie osie. Taki system miał się pojawić w tym modelu przygotowanym do grupy S. No ale jak wiadomo, ta dywizja rajdowa została zamknięta, więc musieli zaczynać od nowa. I znowu mieli problem. Bo w kilku rajdach pojawiła się Toyota GT86 i w Portugalii w 1985 roku udało się dojechać na 8. miejscu, a rok później na 9. Toyota jednak szukała czegoś innego, czegoś mocniejszego. I tak się akurat złożyło, że w 1986 roku premierę miało prawdziwe sportowe auto od Toyoty.
トヨタ 3000GT スープラ。
Jest to pierwsza generacja Supry. Pierwsza w takim znaczeniu, że jest to odmiana niezwiązana z Celiką. I Toyota homologowała ją na sezon 8-7, ale dopiero na rajd Afryki. Toyotę znowu tylko takie wytrzymałościowe rajdy interesowały, bo dalej nie mieli auta z napędem na 4 koła. W Suprze jest napęd tylko na tył. I zobaczymy, czy Supra okaże się tak twarda jak król Afryki, czyli Celica TCT. Zobaczymy. A teraz podobny konkurent. Możemy tego już nie pamiętać, ale Nissan oraz ich submarka Datsun to były prawdziwe kozaki w świecie rajdów. Datsun 510 nie tylko był świetnym autem torowym, ale kapitalnie poradził sobie w rajdzie Afryki w 1970 roku, czyli pojawił się na najwyższym podium. Tak samo jak Datsun 240Z wygrał aż dwa razy w rajdzie Afryki w 1971 oraz 1973 roku. Następnie Nissan używał tego modelu Datsun Violet 160J, który w 1980 roku wygrał aż dwa razy. A potem nadeszła grupa B.
W grupie B Nissan używał modelu Silvia i choć Timo Salonen w Grecji w 1983 roku był na drugim miejscu, to model ten ze względu na napęd na tył i wolnosący silnik nie miał szans, aby na poważnie powalczyć z czołówką. I Nissan przestał liczyć się w rajdach. No ale sezon 8-7 to nowe rozdanie, czyli nowy rozdział, gdzie każdy z zawodników będzie mieć równe szanse. Więc Nissan postanowił powalczyć. Wybrali do tego zadania Nissana 200 SX S12 z wolnosącą 3-litrową jednostką V6 o mocy, no w wersji rajdowej jest to 230 koni. Niestety model ten został homologowany dopiero na sezon 8-7, więc nie mieli możliwości, aby go wcześniej sprawdzić w boju. Do tego, tak jak Toyota, ma tylko napęd na tył, więc mogą mieć ciężko. A jeśli chodzi o 4x4, marka Audi kojarzy się z napędem na 4 koła i słusznie, bo to oni pokazali innym, że to jest przyszłość rajdów, ale japoński producent Subaru także stawiał na 4x4 i to już od początku lat 80. A ich napęd na 4 koła pojawił się już w latach 70. Najpierw w tak zwanych autach użytkowych, potem wprowadzili go do osobowego modelu Leone i wysłano go także na rajdy. No ale tam, gdzie Audi miało supermocny 5-cylindrowy silnik z doładowaniem w grupie B, tam Subaru używało wolnosącej 4-cylindrowej jednostki Boxer w grupie A. Więc taki napęd nie dawał specjalnych korzyści. Dopiero gdzieś tak od 85 roku sprawy nabrały rozmachu. To znaczy pojawił się model Leone z doładowaniem, gdzie miał w wersji rajdowej 190 koni. I w rajdzie Nowej Zelandii udało się dojechać na 8. miejscu. Znowu rok później zespół rajdowy Subaru Motorsport Group zmienił się w zespół Fuji Heavy Industries. I wspomnianym modelem udało się w Kenii dojechać na 6. miejscu. Więc Subaru miało przetestowaną swoją A-grupową rajdówkę z turbo oraz 4x4, którą zamierzali zaatakować w sezonie 8-7, w przeciwieństwie do swojego kolegi. Kolegi, bo skoro pojawiło się Subaru, to musi być także Mitsubishi, co nie? No nie, bo oni nie planowali pojawić się w sezonie 8-7, więc pogadamy o... Włosi, jak to Włosi, lubili sobie pokombinować i mieszać, to znaczy, widzisz, do grupy B przygotowany był model Ritmo, który miał mieć centralnie ułożony silnik i napęd na tył, ale z racji pojawienia się Audi Quattro na szybko zrobili ten model, czyli Lancię 037 Rally, która była świetnym autem, ale brakowało tam napędu na 4 koła, więc zrobili sobie Deltę S4, która miała ogromną szansę na wygranie sezonu 8-7. No ale znasz już powód zamknięcia grupy B, więc musieli przygotować coś do grupy A, w której pojawił się samochód, od którego w sumie mieli zaczynać. To znaczy Ritmo 105 Abarth pojawiło się w rajdach w grupie A. Potem rywalizowała mocniejsza wersja, czyli 125 Abarth i jeszcze mocniejsza 130 Abarth. Jednak to nie był samochód, który miał Fiata wznieść na sam szczyt. Nie był to także Fiat Uno Turbo, który także widywany był w rajdach w grupie A i w Portugalii w 1986 roku dojechał na trzecim miejscu. No ale to był ten rajd, gdzie czołowi zawodnicy się wycofali, więc aż tak dobre to auto nie było.
No ale wracając do tematu, to Włosi na starty do grupy A wybrali znowu Lancię. Lancię Delta, czyli samochód, na bazie którego zrobiono Deltę S4. Okej, to za dużo powiedziane na bazie, bo Delta S4 miała może z dwa elementy wspólne z seryjnym autem, a przypominam, że auto rajdowe do grupy A to tak naprawdę auto drogowe, ale po tuningu. Więc konkurenci wybierali świeże modele, a Włosi, jak to Włosi, wybrali Deltę, która była stara. Widzisz, sama Delta miała premierę w 1979 roku, a ten model Deltę HF 4x4 homologowali w 1987 roku, czyli miała już 8 lat. To była stara konstrukcja. A wersja drogowa, jak i rajdowa miała dwulitrowy czterocylindrowy silnik, który także był starą konstrukcją, bo pojawił się w poprzednich rajdówkach. Znajdował się w Fiacie 131 Abarth, Lancii 037 Rally i Delta S4. A tutaj miał tylko jedno doładowanie, czyli turbo i moc 240-260 koni oraz był napęd na 4 koła. Więc Włosi znowu podążali swoją nietypową ścieżką, czyli wybrali starą konstrukcję. A nasz kolejny bohater także dokonał ciekawego wyboru. Już to mówiłem z 10 razy, ale muszę znowu powtórzyć. Audi zmieniło rajdy na zawsze. No ale Audi to także marka, która zmarnowała swój potencjał, bo szefostwo upierało się przy silniku z przodu, więc wraz z nowymi rajdówkami z centralnie ułożonym silnikiem do grupy B sporo tracili. I aby nie zostać upokorzonym przez innych, wycofali się w 1986 roku z rywalizacji. No ale w tym samym roku grupa B została zamknięta i w rajdach pojawiły się drogowe auta, a nie jakieś kosmiczne konstrukcje. I dlatego stwierdzili, że warto wrócić do rywalizacji. Tym bardziej, że mieli już rajdówki w grupie A. Pojawiło się choćby A-grupowe Coupe GT, czyli model, z którego stworzyli Audi Quattro. Było także Audi 80 Quattro, które radziło sobie całkiem dobrze. Była także bardziej wypasiona wersja. Audi 90 Quattro, które wraz z juniorskim zespołem Audi Sport przyjechało na czwartym miejscu w Szwecji w 1986 roku.
Behind these three, the battle for Group A honours was being won convincingly by Michael Eriksson in the Audi 90 Quattro.
Inaczej mówiąc, Audi miało małe, zwinne, sprawdzone auto do grupy A i mogli nim przejeździć sezon 8-7, a potem przesiąść się do następcy, czyli do Audi 90 B3. No ale zamiast tej opcji wybrali na sezon 8-7 zupełnie coś innego. Audi 200 Quattro. I owszem, model ten był mocny, bo miał w rajdowej wersji silnik 2,2 litra, pięciocylindrowy z doładowaniem o mocy 240 koni. No ale to przecież kawał wielkiego czołgu, a nie jest zwinna rajdówka. Audi znowu dokonało nietypowego wyboru, ale trzeba ich pochwalić, że przynajmniej coś wybrali, czego nie można powiedzieć o zeszłorocznym mistrzu.
W 1985 jak i 1986 roku sezon rajdowy wygrał Peugeot i potem obrazili się na FISA za zamknięcie grupy B, więc nie mieli zamiaru uczestniczyć w grupie A. Okej, w 1984 roku do grupy A był homologowany klasyczny model 205 GTI i znowu w 1987 roku odmiana z silnikiem 1.9. No ale nie czarujmy się, to nie był samochód, który mógłby powalczyć z najlepszymi, więc Peugeot strzelił focha na rajdy. Zresztą tak samo jak Citroën, który także nie wystawił żadnej poważnej rajdówki na sezon 8.7. Dziwna decyzja. Ale i tak nie ma co płakać, bo jak widziałeś, nowości na sezon 8.7 jest sporo, a wygrany może być tylko jeden. Na kogo stawiasz? Napisz w komentarzu i nie zapomnij dodać subskrypcji dzwonka, aby Cię powiadomił YouTube, kiedy pojawi się następny odcinek, bo w następnym właśnie odcinku będzie samo mięso, czyli rywalizacja na trasach rajdowych.